Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam Was na nasz 27. dzień wyzwania. Usiądź sobie w siadzie skrzyżnym, wydłuż kręgosłup. Możesz usiąść sobie na poduszce, aby było Ci łatwiej wydłużyć kręgosłup, albo na kocu, czy też na kostce do jogi. I zatrzymaj się. Oprzyj sobie dłonie na kolanach, możesz zamknąć oczy, możesz delikatnie przymknąć. I na początku kilka spokojnych wdechów i wydechów. Poruszaj też barkami, aby się rozluźniły, poruszaj głową delikatnie. Wdech nosem i wydech. Wdech, wydech. Wdech nosem i wydech. Jeszcze raz wdech nosem i wydech. I powoli otwórzcie oczy. Ok, zaplećcie sobie dłonie, krążymy w jedną stronę. Wydłużony kręgosłup, barki od uszu. I w drugą stronę krążymy. I z wdechem zaplecione dłonie góra. I przeciągnij wydech. Wdech, centrum, wydech, druga strona. I wdech, wracamy do centrum, wydech, rozplatamy nasze dłonie. Ok, skupimy się na naszej szyi, na tym, aby porozciągać ten obszar jakże newralgiczny w naszym ciele i zaniedbywany, nie oszukujmy się. Zatrzymajcie się, wydłużcie kręgosłup, weźcie wdech i z wydechem lewe ucho do lewego barku. Barki ściągamy w dół. Zatrzymaj. I teraz lewa dłoń na opuszku prawego ucha, a prawą rękę uniesiemy do góry. I szukamy poprzez delikatny ruch takiego miejsca, gdzie czujemy najintensywniejsze rozciąganie. I gdy znajdziemy to miejsce, to zatrzymujemy prawą rękę. Barki od uszu, spokojny oddech. Jeszcze chwila.
I opuść prawą dłoń, opuść lewą dłoń. I teraz obróć brodę do barku. Wróć do centrum. Ok. Rozluźnij barki. Wracamy, wydłuż się. Teraz prawe ucho do prawego barku. Zatrzymaj, barki odsuwaj w dół. I teraz prawa ręka na lewym uchu, lewa ręka szuka miejsca. Gdy znajdzie, to zatrzymujemy. Spokojny oddech, bez pośpiechu. Jeszcze chwila. I wraca lewa dłoń, wraca prawa dłoń na kolano i teraz obróć brodę do prawego barku i zatrzymaj. Rozciągamy boczne pasmo i wróć do centrum. Ok. Z wdechem unosimy, zadzieramy brodę do sufitu i wydech, broda do mostka. Wdech, góra i wydech, broda do mostka. Jeszcze raz, góra i wydech, wydłużona szyja i wracamy. Teraz zaplatamy dłonie, ramiona góra, wdech i z wydechem zaplecione dłonie na potylicę i z wydechem broda do mostka i ściągamy jeszcze nasze dłonie, pomagają nam mocniej zbliżyć brodę do mostka i wdech, otwórz. I wydech. Wdech, otwórz, mostek do przodu, kieruj brodę, spróbuj zadrzeć do sufitu barki od uszu. I wydech.
Wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech, broda do mostka. Jeszcze otwórz i wydech, broda do mostka. Ok. I wracamy do centrum, zaplecione dłonie do góry. I teraz ja się odwrócę bokiem do Ciebie. Wdech, ramiona do góry. Z wydechem dłonie na potylicę. I nie przesuwamy brody do przodu, aby zrobić sobie miejsce na nasze zaplecione dłonie. Góra, wdech i wydech. Góra, wdech, wydech, góra, wydech, góra, wydech. Jeszcze dwa razy. Góra, wydech i wydech. Super, ostatni raz. Ok, rozpleć dłonie. I teraz wysuwamy brodę do przodu. Wysuń i schowaj. Wysuń i schowaj. Wysuń, schowaj. Wysuń, schowaj. Taki żółwik. Wysuń, schowaj. Cofnij. Wysuń, schowaj. Wysuń, schowaj. Ostatni raz. Wysuń, schowaj. Ok, luz. Usiądź sobie wygodnie i rozluźnimy barki. Rysujemy duże koła. I w drugą stronę. Ok. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci serdecznie. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!